Raz, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu.
Uwaga, uwaga, konkurs! Cześć, lubisz nagrywać filmiki albo interesujesz się ekologią? Mam coś dla Ciebie. Nakręć z nami swój film. Będą to warsztaty filmowe dla młodych twórców, podczas których nauczę Cię nagrywać krótkie filmiki telefonem komórkowym. Idealne na TikToka i na Instagrama i oczywiście na nasz festiwal ekologiczny z konkursem.
A na jaki festiwal? Młodzieżowy Festiwal Filmów Ekologicznych odbywający się w ramach 12. Międzynarodowego i 16. Ogólnopolskiego Festiwalu Filmów Ekologicznych imienia Macieja Łukowskiego Eko Film, którego organizatorami są Urząd Miejski w Nowogardzie wraz z Nowogardzkim Domem Kultury.
O czym może być Twój film? O tym, co dzieje się ze śmieciami, których nie sprzątamy, o superbohaterze, który walczy z plastikiem, albo o czymś zupełnie innym. To tylko zależy od Ciebie. Ty decydujesz. Żeby wziąć udział w naszych warsztatach i konkursie filmowym, wystarczy, że wyślesz zgłoszenie na mój adres mailowy. Podaję go tu, o.
Czas na zgłoszenia macie do 14 marca.
W zgłoszeniu podaj imię, nazwisko, swój wiek, szkołę, do której chodzisz. Najważniejsze, nagraj króciutki filmik, gdzie się przedstawiasz i odpowiadasz na dwa pytania. I powiedz nam, dlaczego chcesz wziąć udział w warsztatach filmowych i w konkursie. I odpowiedz nam na pytanie, <laughs> czym jest dla Ciebie ekologia? Czym jest dla Ciebie ekologia? Nie czekaj, wyślij swój filmik zgłoszeniowy już dziś i dołącz do naszej ekipy filmowej. A, i uwaga, zapomniałam Wam powiedzieć, że będą fajne nagrody do wygrania. Warto. Nie czekaj, zgłoś się już teraz!
Nabór do 14 marca.